Mogę więcej?
Z Prymatem zawsze możesz więcej.
Siemanko, witam w mojej kuchni. W tym tygodniu na obiad przygotowałem specjalnie dla Was fish fingers, czyli paluszki rybne w chrupiącej panierce z koperkiem. Do tego też przygotowałem puree z zielonego groszku, sałatkę z kapusty kiszonej i oczywiście delikatny sos cytrynowo-chrzanowy. Mam nadzieję, że Wam się spodoba ten przepis. Zaraz Wam wszystko pokażę, jak przygotować. A w tym tygodniu też przygotowałem na kanale Doradcy Smaku przepyszne, domowe, chrupiące kotlety jajeczne. Link do tego filmu znajdziecie w opisie, więc wejdźcie, zobaczcie i dajcie mi znać, jak Wam się podobał ten przepis, a ja zabieram się za gotowanie moich paluszków rybnych. Zapraszam! Na samym początku przygotujemy sałatkę z kapusty kiszonej. Dlaczego? Bo ona potrzebuje najwięcej czasu, żeby przejść tymi wszystkimi smakami. Jak wszyscy wiemy, kapusta jest kwaśna, więc teraz musimy nadać jej słodyczy. Czym taką słodycz do naszej kapusty możemy nadać? Oczywiście jabłkami. Pamiętajcie, żeby użyć jakieś twarde, ale słodkie jabłka. Jakąś taką fajną odmianę. Nie musimy tego wcale obierać. Spójrzcie, bierzemy tak, kroimy i teraz ścieramy na tarce i żaden kawałek skórki nie wpadnie nam tutaj. Spójrzcie, skórka sama zostaje w ręku. Tak? Piękny patent, piękny, uwielbiam go. Hop, nic się nie marnuje. Tak więc no, 1/3 takiego jabłka powinna nam wystarczyć. Resztę możemy wrzucić sobie do lunchboxa. I teraz tak, co my tutaj musimy dodać? Ja mam cebulkę. Dodaję cebulkę do naszej kapusty kiszonej, bo ona fajnie chrupie. Dodamy czegoś zielonego. Mam tutaj pietruszkę. No i oczywiście marchewkę. Hop. I teraz tak. Chcemy, żeby nam się przyjemnie jadło tą sałatkę, więc dolewamy trochę oleju. Nie za dużo. Odrobinę. I zrobimy sobie taki dressing. Dressing jest naprawdę mega prosty. Zrobię sobie tutaj w tej miseczce, w której siedziała moja marchewka. Wlewamy wodę, wlewamy cukier, dodajemy trochę soli. Hop. Odrobinę pieprzu, takiego grubo mielonego. Tu możemy sobie ustawić na tym młynku grubość mielenia, czy minimum albo maksimum. Ja teraz chcę mieć bardzo gruby pieprz mielony, więc dodaję go do tego dressingu. Hop.
I co? I tak naprawdę wszystko jest gotowe, tylko musimy wymieszać to tak długo, aż cukier się rozpuści i sól. Cukier mamy rozpuszczony, więc wlewamy to wszystko. I teraz tak, taka surówka musi postać przynajmniej 20 minut. Przynajmniej. Ale najlepiej jak stoi sobie gdzieś tam cały dzień w lodówce. Więc wymieszajcie sobie to wszystko bardzo dobrze, odstawcie do lodówki i suróweczka przejdzie wszystkimi smakami, zaprzyjaźni się wszystko ze sobą i będzie naprawdę wyśmienita. To zostawiamy w lodówce, a teraz przejdźmy do przygotowania sosu. Przygotujmy sobie teraz sos. Spójrzcie, użyjcie waszego ulubionego majonezu. Bierzemy majonez. Przepis jest bardzo prosty. Wystarczy, że dodamy trochę majonezu. I teraz tak, ryba lubi cytrynę, a cytryna lubi rybę. Więc dodamy sobie sok z cytryny. I to tak dość konkretnie. Tylko złapcie te pestki, które tutaj lecą, bo nie chcemy mieć ich w sosie. Sos powinien być delikatny i gładki. Hop. Tyle nam wystarczy. To odkładamy. Do tego dodajemy albo trochę śmietanki, albo mleka, bo ja nie chcę mieć takiego gęstego sosu, tylko chcę, żeby ten sos był taki fajny. Do tego też dodaję musztardę rosyjską. Nie za dużo. Troszeczkę. Hop. Bo chcę, żeby to nam zaostrzyło smak całego naszego sosu. Do tego dodamy też krem chrzanowy, który jest genialny. I do ryby naprawdę bardzo dobrze się nadaje. Więc dodamy sobie 4 łyżeczki tego kremu chrzanowego i wymieszamy sobie to wszystko. Ale jeszcze do tego dodam suszonej cebulki. Nie za dużo, trochę tylko. Ona doda takiego fajnego aromatu. I dodamy też odrobinę pieprzu grubo mielonego. I teraz to wszystko musimy ze sobą połączyć. I już mamy fajny, fajny sosik. Żeby naszej rybie nie było smutno, przygotuję puree z zielonego groszku. Hop. I już Wam powiem, skąd się to wzięło, bo Anglicy, którzy wymyślili paluszki rybne, serwują paluszki rybne, no i oczywiście rybę z mushy peas, czyli z puree z zielonego groszku, ale oni robią troszeczkę inaczej. Biorą groch suszony, który następnie gotują z sodą oczyszczoną i ubijają. Wygląda to średnio w ich wykonaniu, ale ja dzisiaj pokażę Wam coś, czego się nie powstydzicie i naprawdę będzie smakowite. Więc wrzucamy sobie groszek do wody. Jest to groszek mrożony, niesuszony. I teraz czekamy, aż się zagotuje. Musimy go pogotować z 5 minut, aż groszek po prostu zmięknie.
Groszek nam się ugotował. Pamiętajcie, żeby nie trzymać go zbyt długo, bo on wtedy po prostu straci kolor, a my tego nie chcemy. Jeszcze go potrzymamy z 2 minutki tutaj, a w tym czasie pokażę Wam, co robimy. Musimy przygotować sobie dodatki do naszego groszku. Najlepszym dodatkiem jest masło i sól. Nic więcej. Hop. Dodajemy sól, dodajemy masło. Dodamy też odrobinę pieprzu czarnego, grubo mielonego. Tak. I do tego dodamy sobie trochę soku z cytryny. I ja mam tutaj pokrojoną świeżą kolendrę. Jeżeli nie lubicie albo nie macie, to może macie miętę. Mięta też z tym groszkiem będzie się bardzo fajnie komponować. Więc to wszystko możecie włożyć tutaj. I pamiętajcie, że możecie sobie to zmielić na gładką masę w blenderze. Nie ma żadnego problemu. Ja chcę zachować odrobinę tego właśnie groszku, żeby fajnie się później komponował. Więc nie będę tego mielić w żadnym blenderze, tylko za pomocą widelca ubiję to na tyle, na ile się da. Dobrze? I w tym momencie spójrzcie, mamy gorący groszek, więc masło się roztopi i tak nam powstanie nasze pire. Wszystkie komponenty mamy gotowe, więc teraz przejdźmy do ryby. Ja tutaj mam dorsza i uważam, że dorsz to jest jedna z najlepszych ryb, która nadaje się na paluszki rybne. Poza tym polecam też halibuta albo łupacza, czyli hadoka. To jest coś niesamowitego. Ale dorsz też jak najbardziej, to jest bardzo chuda ryba, bardzo fajna i ma przepiękne mięso. Tylko nie daj Boże, nie używajcie żadnej pangi, bo to <laughs> nie jest najlepsza ryba w ogóle do jedzenia. Dobrze, spójrzcie, kroimy sobie w paluszki, proste, proste i będziemy sobie te paluszki oczywiście panierować. Jak panierujemy? Bardzo klasycznie. Co my tutaj mamy? Mąkę. Mamy tutaj jajko. Hop. I mamy tutaj bułkę. Do bułki dodamy sobie koperek suszony. I to jest naprawdę bardzo fajna rzecz. I to dość dużo tego koperku. Dlaczego suszony? Bo on już jest wyschnięty. Jak wrzucimy to do oleju, to nam nic nie będzie kapać. Teraz tak. Naszą rybkę musimy sobie posolić. Posolimy też jajko delikatnie. I teraz tak, bardzo drobnym pieprzem. Popieprzymy. Ha.
Naszą rybę. Ja to tak ogólnie teraz robię, pieprzę wszędzie, ale za chwilę obrócę i to wymieszam, żeby ta ryba miała kontakt z tą solą i z tymi przyprawami. I teraz tak, jak to robimy? Oczywiście bułkę musimy wymieszać z naszym koperkiem, który jest bardzo aromatyczny. I zróbcie sobie coś takiego. Jak robicie rybę, zróbcie sobie panierkę właśnie z wykorzystaniem koperku, bo to jest coś bardzo, bardzo fajnego. I teraz tak, mąka, jajko i bułka. Tylko tą bułkę musicie naprawdę bardzo mocno wgnieść do tej ryby. I paluszek gotowy. I następny. I tak robimy z wszystkimi. Pamiętajcie, żeby to wszystko dobrze się trzymało, żeby ta panierka nam nie odleciała podczas smażenia. Paluszki mamy gotowe, wystarczy tylko osmażyć. I ostatnio przeczytałem w internecie, że jeżeli dodamy sody oczyszczonej do oleju, to wtedy rzeczy smażone w tym oleju będą bardzo bardziej chrupiące. Jeszcze tego nie testowałem, ale dorzucę tutaj trochę tej sody oczyszczonej i sprawdzę, czy faktycznie tak będzie. Hop. Czyli jesteście świadkami testu. I smażymy. Smażymy nasze paluszki rybne w dość gorącym oleju. Temperatura powinna wynosić około 180 stopni Celsjusza. I obracamy je. Hop, hop i hop. One za chwilę się usmażą, będą gotowe. Poczekajmy z jakieś 3-4 minuty. No, faktycznie są bardziej chrupiące. Muszę przyznać, że to jest dość ciekawy patent. Przetestuję to jeszcze kilka razy i dam Wam znać, jak wyszło. I teraz tak, wszystko mam gotowe, więc możemy wykładać. Jak wykładamy? Jak chcemy. Możemy to wszystko położyć na stole, albo możemy część wyłożyć na talerz i resztę dodatków, które nam zostaną, położyć na stole. Oczywiście, jeżeli ja wykładam taką małą porcję, to nie dlatego, że nie chcę albo żałuję, żeby ktoś się najadł. Nie, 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 nie. Ja zawsze wykładam mało, delikatnie, a resztę surówki kładę na stole, żeby ktoś się mógł najeść. Albo robię dolewki, wtedy mnie to bardziej cieszy, jeżeli ludzie biorą dokładki. Hop. Daję tylko tyle surówki, <laughs> jeżeli ktoś się nie naje, to sobie zawsze dołoży. Dobra, więc mamy tutaj puree z zielonego groszku, odrobinę sosiku. Hop. I teraz tak, wykładamy na to nasze paluszki rybne.
I co powiecie na coś takiego, na taki sposób przygotowania naszych paluszków? Zróbcie sobie coś takiego dzieciom, wnukom. Może macie już wnuki, nigdy nie wiadomo. Hop. I na pewno każdy z Was będzie zadowolony. Ja się z Wami już żegnam. Dziękuję Wam bardzo. To był przepis na przepyszne, chrupiące paluszki rybne z pire z zielonego groszku, z sałatką z kapusty kiszonej. No i oczywiście do tego przygotowałem fajny sosik. A jeżeli chcecie więcej przepisów, to wejdźcie koniecznie na kanał Doradcy Smaku, bo w tym tygodniu tam przygotowałem domowe, przepyszne kotlety jajeczne. Link do tego filmu znajdziecie w opisie. A ja się z Wami już żegnam i życzę Wam smacznego.